Samochody klasy miejskiej to jedne z najtańszych samochodów na rynku, ale przez tanie wcale nie rozumiemy, że są tandetne. Wręcz przeciwnie, bo w obecnej generacji mają już takie wyposażenie, które wcześniej widzieliśmy w wyższych klasach kilka lat temu. Pozostaje więc odpowiedzieć na parę pytań, na przykład jakie wyposażenie mogą mieć te samochody, ale też który z tych samochodów, które mamy akurat na planie, czyli Renault Clio i Opla Corsy, który z nich jest lepszy. Clio jest o jeden centymetr krótsze, ale już o trzy i trzy dziesiąte centymetra szersze, o siedem milimetrów wyższe i ma aż o cztery i pół centymetra większy rozstaw osi. Jeśli spojrzymy na ich reflektory, to w Corsie możemy dostać reflektory L E D matrycowe za trzy tysiące złotych, a tutaj mamy reflektory Pure Vision, które matrycowe nie są, ale bardzo dobrze świecą. Corsą przyjechałem na plan, więc mam ją już ustawioną pod siebie. I dlaczego mówię do Was przez okna? No dlatego, żeby pokazać trochę te różnice w ilości miejsca w środku. I w Corsie jest go trochę mniej, bo tu już na przykład nie wyprostuję tak bardzo łokcia, więc jest trochę ciasnawo. Tutaj oczywiście podłokietnik mam, ale to jest podłokietnik jednoosobowy, no wiadomo, taki rozmiar samochodu, ale taki jestem dość mocno opięty przez to wnętrze i od razu pokażę Wam, jak to wygląda w Clio. W Clio jest bardziej przestronnie, ale być może to też taki efekt, a niekoniecznie e, faktycznie większe rozmiary wnętrza, ale tutaj mam wrażenie, że jest trochę więcej miejsca, bo no, w końcu samochód jest o ponad trzy centymetry szerszy, więc tu jest trochę mi jakby wygodniej na tym podłokietniku. Jeśli chodzi o ilość miejsca wewnątrz, to jest tak jak widzicie, mam metr osiemdziesiąt sześć wzrostu i dotykam kolanami do fotela, na którym siedzę również ja. Nad głową też mam tak, że się może wyprostuję, ale już dotykając czaszką do sufitu, więc No, jest jak jest. Zobaczmy, jak to wygląda w Clio. Powtórzyłem procedurę w Renault, czyli znowu siadłem za sobą i teraz nie mam tutaj dobrych wieści, bo to jest plastik i to już tam mi się siedziało dobrze. Tutaj jest bardzo to... No to nie jest aż taki twardy plastik, nie wiem, czy to może jest coś na kształt skóry, ale jest to w każdym razie twarde i, i wbija mi się w kolana i już teraz mnie to trochę uwiera, a co dopiero będzie, jeśli przejadę tym samochodem w tym miejscu jakieś pięćdziesiąt kilometrów, bo myślę, że już po takiej odległości byłoby tu średnio, więc szczerze mówiąc z tego wnętrza znowu mam wrażenie, że optycznie jest trochę większe, ale fizycznie nie. Tutaj już jest dużo gorzej niż w Corsie. Nad głową powiedziałbym, że jest podobnie. Też się mogę wyprostować, ale, yy, ale nie tak komfortowo, żebym miał jakieś miejsce nad głową. To jest trochę zaskoczenie, bo mamy większy rozstaw osi, cztery i pół centymetra, a tych cztery i pół centymetra tutaj nie czuć. Bagażnik Clio jest minimalnie bardziej praktyczny niż w Corsie, bo ma dwa haczyki, a nie jeden. Również jedno światełko, ale ma też podwójną podłogę, gdzie możemy ją podnieść i wtedy na tym niższym, płytkim piętrze trzymać jakieś tam mniejsze, mniej przydatne też przedmioty. I nie jest to głupie, bo to jest bardzo niepraktyczne, bo trzeba zawsze to przekładać, jeśli mamy tu jakieś większe walizki, żeby to gdzieś to, jak to się mówi, pożenić, więc te, za tym nie przepadam, ale naprawdę bardzo dobrze wypada Clio pod względem wielkości tego bagażnika, bo ma aż trzysta dziewięćdziesiąt jeden litrów i to zawsze było, już nawet poprzednie Clio było też liderem w swojej klasie pod tym względem, ale nie wiem, jak do tego doszło, że Corsa ma aż o osiemdziesiąt jeden litrów mniejszy bagażnik, trzysta dziewięć litrów. To jest naprawdę przepaść, jeśli chodzi o te dwa samochody, mimo że na pierwszy rzut oka wydaje się, że one są dość podobne. No i Corsa też ma pod podłogą dodatkowy schowek, aczkolwiek jednak ta podłoga jest chyba wyżej niż w Clio i stąd bierze się to, że Clio ma ponad osiemdziesiąt litrów większy bagażnik. To jest naprawdę przepaść, tutaj bezwarunkowo wygrywa Clio. Ceny Corsy zaczynają się od czterdziestu dziewięciu tysięcy dziewięciuset dziewięćdziesięciu złotych, ale za wersję, która nawet nie ma klimatyzacji. Clio kupimy z kolei nawet za czterdzieści sześć tysięcy dziewięćset złotych i też nie będzie miało klimatyzacji. Samochody występują w bardzo podobnych wariantach silnikowych, ale akurat na planie mamy różne. Clio z silnikiem o mocy stu koni mechanicznych i manualną skrzynią biegów w wersji Intense kosztuje sześćdziesiąt dwa tysiące dziewięćset złotych. Corsa z silnikiem o tej samej mocy, manualną skrzynią biegów i w odpowiadającej wersji Elegance kosztuje sześćdziesiąt pięć sześćset pięćdziesiąt złotych. W Corsie ekran może mieć do dziesięciu cali, w Clio dziewięć i trzy dziesiąte cala. Corsa może mieć elektrycznie regulowany fotel, a Clio nie. Reszta wyposażenia jest mniej więcej taka sama. To oznacza system autonomicznego parkowania, aktywny tempomat z funkcją utrzymywania pasa ruchu, system autonomicznego hamowania awaryjnego i wiele innych. Na pierwszy rzut oka silniki w obu modelach są takie same. Podstawowa wersja Corsy ma o dziesięć koni mechanicznych mocniejszy silnik, Clio ma tylko sześćdziesiąt pięć koni mechanicznych. W obu samochodach są silniki o mocy stu i stu trzydziestu koni mechanicznych, ale w Clio silnik sto trzydzieści koni mechanicznych to normalny czterocylindrowiec. W Corsie wszystkie silniki są trzycylindrowe oprócz diesla. Tylko w Clio stukonny silnik ma pięciobiegową skrzynię manualną, w Corsie jest to już skrzynia sześciobiegowa. Automat Clio ma siedem biegów, Corsy osiem.
To zaskakujące, jak różne mogą być w charakterze samochody miejskie, które no niby e, są prostymi samochodami do jazdy na co dzień, ale tu się okazuje, że one już nie są takie proste w tej generacji, bo zaczynają naprawdę prowadzić się jak większe samochody i zaczynamy mieć takie dużo więcej możliwości, jeśli chodzi do, o dostrojenie tego charakteru, bo na przykład właśnie ten samochód został wyposażony w y, zawieszenie edycji G S I Line, czy poziomu wyposażenia G S I Line, które jest twardsze y, i ono jest o wiele bardziej twarde niż y, Clio. I szczerze mówiąc, każdy chyba lubi chociaż trochę sportowe samochody, ale czy na co dzień wybrałbym samochód z tym zawieszeniem? Być może, jeśli nie jeździłbym Clio, bo Clio jest wręcz aksamitnie komfortowe, ten samochód jest bardzo twardy, co widzicie, widzicie teraz. Ta droga wcale nie jest jakaś bardzo dziurawa, a trochę zaczynam już tu podskakiwać, więc to jest kwestia indywidualnego podejścia do tego, jakiego samochodu potrzebujemy i jak, jak chcemy, żeby ten samochód jeździł, bo jeśli mamy już to sportowe zawieszenie, którego w Clio nie ma, chociaż jest tam w R S Line, ale akurat nie mamy jej do testów, no to ten samochód prowadzi się naprawdę bardzo dobrze, bardzo pewnie, zaskakująco dobrze radzi sobie przy wyższych autostradowych prędkościach, jest bardzo stabilny. Tu czuć, że jest potencjał na naprawdę jeszcze rozwinięcie dużo większych prędkości, więc myślę, że to jest bardzo duży plus tego samochodu. W porównaniu do Clio ten układ kierowniczy jest lżejszy, taki trochę bardziej pusty na co dzień, ale no to jest, nie wiem, specyfika Opli, pamiętam już od dłuższego czasu, z reguły taki ten układ kierowniczy jest. Skrzyni biegów nie porównam, bo tu jest manual, który chodzi dość przyjemnie, w Clio jest automat. Co jeszcze? Jeśli chodzi o te wszystkie systemy bezpieczeństwa, to to oczywiście działa, działa dobrze. Jest to naprawdę Przydatne, kiedy jeździmy nawet właśnie po mieście. Ten system autonomicznego hamowania w Corsie jest, czy w Clio też, dostępny już od najtańszych wersji. E, oczywiście po to, żeby też samochód w testach zderzeniowych czy w testach N C A P był wyżej oceniany, e, ale dzięki temu wiemy, że gdzieś tam, jeśli się zagapimy w tym mieście, to ktoś tam czy coś tam jeszcze nad nami czuwa. E, więc to jest duży plus. Corsa jest ewidentnie gorzej wyciszona niż Clio i w Clio to wyciszenie tak naprawdę robi całą robotę za ten samochód, czyli dzięki temu czujemy się w, jak w samochodzie wyższej klasy, bo z reguły takiego poziomu wyciszenia nie mogliśmy się spodziewać w samochodach miejskich. Clio to ma, Corsa, lusterka trochę hałasują powyżej siedemdziesięciu do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. W dodatku w Corsie dużo bardziej słychać, po jakiej nawierzchni jedziemy, czy pada deszcz, czy nie. To jest też trochę minus, bo widać, że no w tamtej części gdzieś tu oszczędzono na materiałach, na wygłuszeniu, a w Clio chyba nie, bo w Clio naprawdę jest bardzo dobrze pod tym względem. Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o to, jaka Corsa jest, jak ją odbieramy tak ogółem, to powiedziałbym, że to jest samochód zdecydowanie bardziej dynamiczny niż Clio i to czuć, że on jest takim, no powiedzmy, samochodem miejskim, ale ewidentnie nastawionym na taki dynamiczny charakter. On ma mieć taki pazur i myślę, że jeśli czegoś takiego byście oczekiwali, to Corsa z Clio raczej wygrywa, chociaż akurat nie jeździłem Clio w wersji R S Line, więc być może tam te różnice są trochę mniejsze, ale tutaj ewidentnie Corsa wysuwa się na prowadzenie i podejrzewam, że ona tak samo dobrze by się prowadziła bez tych e, oznaczeń G S I Line, bo e, czuć, że sama konstrukcja jakby jest bardzo sztywna, więc po prostu ten samochód bardzo chętnie wykonuje nasze polecenia, tak jakby kiedyś stał obok samochodu sportowego, więc myślę, że jeśli, że, że to jest taki klucz do tego samochodu. Jeśli to Wam się podoba, to Corsa Wam się na pewno spodoba. Jeżdżąc nowym Renault Clio od razu można zauważyć, a raczej zrozumieć jego fenomen, bo no już zaczynając nawet od tego, że wnętrze ma dość duże, chociaż faktycznie z tyłu jest tego miejsca trochę mniej niż w Corsie, ale przede wszystkim ma ten wielki bagażnik, wielki jak na ten segment. No i jest ogólnie takim pełnoprawnym samochodem i mam wrażenie, że w porównaniu tych dwóch Clio jest bardziej dojrzałe i Clio jest bardziej, ma taki klimat y, samochodu dużo wyższej klasy.
Niech będzie, że sprzed paru lat, bo tak to spodziewam się, że zaraz byście powiedzieli, że jak to może być samochód miejski, jak samochód klasy wyższej. Ale może być, no bo sprawia to, składa się na to kilka czynników i to jest na przykład świetne wyciszenie, naprawdę nawet jadąc z wysokimi prędkościami nie, czu-, nie słychać za bardzo nic, nie trzeba podnosić głosu i to mi się kojarzy naprawdę z samochodami typu segmentu, nie wiem, D, a nie z samochodem miejskim, więc wyciszenie to jest coś pięknego w tym samochodzie. Dwa, zawieszenie i to są skrajności, to Clio i, i Corsa, ale jednak to zawieszenie w Clio jest też tak bardzo dojrzałe, nie czuć w ogóle, że to jest mały samochód. To jest samochód, który bardzo dobrze tłumi nierówności, ale to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Nic tutaj nam nie przeszkadza, nawet jeśli się zapomnimy, nie zauważymy progu zwalniającego, to temu samochodowi też to nic nie robi. Tak naprawdę, no oczywiście to nie jest pneumatyka, więc nie myślcie też, że to jest jak na latającym dywanie, ale naprawdę tłumienie nierówności jest tu świetne i podróżuje się tym samochodem bardzo komfortowo. Przeszkadza mi tylko system start-stop, który w połączeniu z, ze skrzynią biegów automatyczną e, strasznie opóźnia nam reakcję na skrzyżowaniach, typu czekamy do skrętu w lewo, pojawia się okno, w międzyczasie samochód zgasł i trzeba odczekać dobre półtorej może sekundę, żeby załączył nam się tryb drive, tryb jazdy do przodu, żebyśmy w ogóle dostali cokolwiek na, na koła, więc to jest bardzo duży minus tego samochodu, uważam, ale na szczęście to można szybko wyłączyć tu i wtedy jest już całkiem w porządku.
Renault Clio to najpopularniejszy samochód segmentu B i wszystko wskazuje na to, że ta generacja tylko podtrzyma ten trend. Opel Corsa z kolei na tyle zrobił duży krok naprzód, że teraz granice pomiędzy tymi samochodami są dość e, niewielkie. Jeśli jednak o mnie chodzi, ja zostaję z Clio i wybieram ten samochód jako lepszy z tej dwójki. Urzekł mnie przede wszystkim takim klimatem podróżowania samochodem wyższej klasy, który płynie z świetnego wyciszenia wnętrza, bardzo dobrego zawieszenia, bardzo komfortowego zawieszenia oraz z wnętrza i jego oświetlenia czy też materiałów. Bardzo fajnie to wszystko wyszło. Corsa nie jest dużo gorsza, bo Corsa z kolei jest bardziej dynamiczna, ale akurat w samochodzie takim miejskim myślę, że ważniejszy jest komfort, przynajmniej akurat w przypadku takich samochodów, które nie są hot hatchami, i dlatego jak dla mnie ten samochód jest lepszy, ale dajcie znać, jaki samochód jest lepszy dla Was. Ja tymczasem się żegnam i do zobaczenia w następnych filmach.